Muszle na plaży. Im dalej w kosmos spoglądamy, tym więcej udaje się zobaczyć. Zawsze próbowaliśmy nadać sens temu, co nieznane, ale nigdy na taką skalę. Rozpoczęliśmy ogromne przedsięwzięcie polegające na stworzeniu mapy wszystkiego. Naukowcy zaczęli od wybrania niewielkiej części nieba. Gromadzą i przetwarzają ogromne ilości dotyczących go danych, dzięki czemu powstaje największa jak dotąd trójwymiarowa mapa nieba. Zbadanie nawet tak małego wycinka kosmosu daje nam wyobrażenie o skali wszechświata. Każdy punkcik światła to galaktyka. Każda galaktyka to miliardy gwiazd, tu widocznych w powiększeniu, aby łatwiej było je dostrzec. W ciągu ostatniego stulecia astronomowie wielokrotnie zadawali pytanie, czy galaktyki są w kosmosie, rozmieszczone przypadkowo, czy może tworzą jakąś strukturę. Wiemy już, że galaktyki lubią się łączyć w gromady. Gromady galaktyk także się łączą, tworząc skomplikowane sieci włókien lub długich łańcuchów. Oznaczając kolorem obszary koncentracji galaktyk, możemy dostrzec włókna łączące je w gromady. Ciemne obszary to niemal pusta przestrzeń kosmiczna. Proces tworzenia szczegółowej mapy wszechświata dopiero się zaczął. Im głębiej zaglądamy w kosmos, tym bardziej skomplikowane kształty mamy szansę wykryć. Odkrywając stopniowo strukturę wszechświata, zdobywamy coraz szerszą wiedzę o jego naturze, o niewyobrażalnej dotąd skali. Tworząc nowe mapy, obserwujemy, że wszechświat jako całość się rozszerza. Jednak sąsiadujące ze sobą galaktyki mogą się do siebie zbliżać wskutek grawitacji. Nasza własna galaktyka i galaktyka w Andromedzie okrążają się i zbliżają do siebie. Za około 3 miliardy lat zderzą się, a w ciągu następnego miliarda lat połączą się po skomplikowanym tańcu grawitacyjnym, tworząc nową galaktykę. Wszechświat jest niezwykle dynamiczny, a jednak ruchy galaktyk wskazują na istnienie niewidzialnego składnika kosmosu, który spaja całość. Nie wiemy, czym on jest. Jednak ten potężny, niewidoczny czynnik, zwany ciemną materią, ma wielokrotnie większy wpływ na wszechświat niż widoczna materia.